Are you ready?
Życzę wszystkim samych sukcesów. Powiem szczerze, mając osiemnaście lat, też byłem mistrzem Częstochowy. Wspaniale było, na Stadionie Śląskim startowałem. Pani Irena Szewińska wtedy startowała, absolutnie nie rywalizowałem z nią, ale była już mistrzynią świata. Życzę wszystkim sukcesom i spełnienia wszelkich marzeń. Dziękuję.
There you go again, looking so handsome. Oh, you have your way, and it's making me weaken. You and your stardust, walking like that. It's really getting too much, but I can't pull back. Though I try to resist, I can't fight this.
Bardzo się cieszę z możliwości wzięcia tutaj udziału w marszu, prowadzenia tego marszu. A cieszę się, że przybyło wiele osób i tutaj mieliśmy w tym roku taką pilotażową formę rajdu, formę rekreacyjną. Mam nadzieję i tutaj otrzymałem od władz gminy potwierdzenie, że będziemy mogli w przyszłym roku już startować z zawodami, będziemy mogli tutaj rywalizować, więc coś dla siebie znajdą nie tylko fani rekreacji, ale również sportowej rywalizacji. I mam nadzieję, że przyszłoroczna impreza będzie jeszcze bardziej udana.
Szanowni Państwo, zawodnicy pewnie już w okolicach e, ulicy Akacjowej. Następnie trasa biegnie ulicą Piękną, Miodową, Graniczną, Sosnową, z powrotem i tutaj biegają ulicą Strażacką, aby tutaj od strony ulicy Gościnnej przybyć na metę.
Co dobre, szybko się kończy, więc i ten dzisiejszy półmaraton do, pomaleńku dobiega końca. Tak jak żeśmy zadeklarowali w ubiegłym roku, że postaramy się, żeby ten półmaraton stał się imprezą cykliczną. Dzisiaj był drugi. Mam nadzieję, że trzeci będzie troszeczkę bardziej okazały i liczba zawodników będzie troszeczkę większa. Mamy wspaniałe tereny, bezpieczne, warto do nas zajrzeć.
Mówiłem, najważniejszy to dobry humor.
I pierwsze miejsce pani Aneta Szecówka. Czas godzina dwadzieścia siedem. Wielkie brawa. I pierwsze miejsce pan Paweł Kosek. Godzina dwadzieścia jeden. Gratulujemy.
Sponsorów tego.